Przede wszystkim gratuluję Stomilowi zwycięstwa, bo zasłużył na to zwycięstwo postawą w drugiej połowie. My, trzeba to przyznać, pomogliśmy rywalowi, bo postawa niektórych zawodników w drugiej połowie była, no powiem, no mocno, mocno kontrowersyjna, ale to nie mam zwyczaju oceniać na konferencji osobowo, więc też i tym razem nie złamię tej zasady. Jesteśmy źli, jesteśmy rozczarowani tym, jak to wyglądało w drugiej połowie, ale trzeba oddać rywalowi, że był bardzo zdeterminowany i naprawdę dążył wszystkimi siłami do tego, żeby dzisiaj ten mecz wygrać. My w drugiej połowie popełniliśmy za dużo błędów, jak na ten poziom ligi. My już co prawda jesteśmy trochę w innym etapie, bo nie ukrywamy, że jako sztab chcemy przyjrzeć się też zawodnikom, którzy są w szerszym naszym zainteresowaniu i to jest chyba taki moment przy realizacji celu, jaki został zdobyty. To jest najlepszy moment, żeby dać szansę takim zawodnikom i dzisiaj też tacy tą szansę dostali, ale zawsze dążymy do zwycięstwa i no niestety na tym poziomie, popełniając takie błędy, nie można wygrywać meczu. Dziękuję. Tak. Odpowiem może na trzecie zacznę pytanie. Tak, nie ukrywam tego, może nie wszyscy mają taki sam pomysł jak ja, ale my musimy zdobyć wiedzę, czy zawodnicy z szerokiej kadry są gotowi do tego, żeby reprezentować Puszczę Niepołomice na poziomie pierwszej ligi. I dzisiaj dostali ci zawodnicy szansę. Uważam, że Bartek Przybysz całkiem nieźle prezentował się cały mecz. No niestety przy bramce drugiej jest niestety współwinny tej sytuacji, ale to jest chłopak z 2000 rocznika, 19 lat. Wszystko przed nim. W następnych meczach też dostanie prawdopodobnie szansę. Dzisiaj od początku wyszedł pierwszy raz na swoim boisku Przemek Sajdak. Widać było trochę nerwowość w jego poczynianiach, stać tego chłopaka na lepszą grę. Absolutnie nie oceniam tych debiutów negatywnie. No, po prostu zagrali w meczu, który przegraliśmy, ale co do Longina Uwakwe, kolejny dobry mecz. To jest przykład zawodnika, że niekoniecznie trzeba bardzo dużo biegać, żeby bardzo dobrze grać. I jeżeli tylko zdrowie mu pozwoli, to jest to czołowa postać tej drużyny.
Myślę, że te dwa kolejne mecze dadzą nam więcej odpowiedzi, jeżeli chodzi o to, jak musimy budować zespół Puszczy Niepołomice, bo na pewno taka przebudowa nas czeka z różnych względów. Dużo przypadków tutaj kontuzji nie wynikających kompletnie z gry w piłkę nożną. Taki niestety takie fatum nad nami trochę wisi. Dzisiaj też kartkowicze, myśmy dzisiaj tą linię obrony mieli skleconą na prędce, ale nie mam zamiaru tu się usprawiedliwiać. Nie zagraliśmy w drugiej połowie tak, jak chcieliśmy i jesteśmy źli po prostu najzwyczajniej w świecie. Ja myślę, że wyciągniemy wnioski z tego meczu. Czy nam się uda to w następnych dwóch pokazać lepiej, zaprezentować mocno, w to wierzę, ale chcę podkreślić, jesteśmy na etapie przygotowania do budowy zespołu już na nowy sezon. Gratuluję zawodnikom tego, że ten cel zrealizowali tak szybko, ale na tym się nie kończy ich praca i liczę, że pokażą się z lepszej strony w następnych meczach. Dziękuję.